Cześć, cześć, cześć! Witam się z Wami recenzją książki Magda Adamska. Jest to powieść Wpół do końca czasu, seria Równoświaty. Książkę dostałam z klubu recenzenta serwisu nakanapie.pl, za co bardzo serdecznie dziękuję. Wydało ją wydawnictwo NovaeRes, a premiera była 8 maja 2024 roku. I na początku mam dla Was cytat. W końcu, gdy świat jeszcze kilkukrotnie przetasował się w obitych obrazach, zobaczyła na środku łąki wiszącą kulę, przypominającą bańkę mydlaną. Podeszła do niej na chwiejnych nogach i wyciągnęła rękę w stronę opalizującego punktu. Coś szarpnęło jej ciałem w okolicy pępka. Poczuła, że traci grunt pod stopami i spada w niekończącą się noc. Była niemal pewna, że w oddali widzi siebie. Słuchajcie, przed Wami książka, która jest naprawdę świetną fantastyką, choć autorka użyła tutaj dawnych wizji, starych szamanek, czy też może nawet takich, wiecie, babek zielarek. Główna postać ma pewien dar, w którym widzi aurę innych ludzi. I słuchajcie, ktoś, kto nigdy nie interesował się takimi ludźmi, uzna to za fantastyczny wymysł. No to jest fantastyka, więc dlatego o tym tutaj ktoś napisał. Ale, jeżeli lubisz zgłębiać się w dawną naukę, to powiem Wam, że będziesz wiedział, że to zwyczajna prawda. Ludzie, którzy są blisko natury, naprawdę mają inne instynkty niż ci, którzy karmią się wyłącznie chemią. I widzenie aury innych osób jest czymś, co się czuje, jest taką emocją, którą osoba po drugiej stronie emanuje, gdzie naprawdę czujecie, widzicie i domyślacie się, co sobą może reprezentować. Ale jak to głosi technika manifestacji, każdy z nas wytwarza energię, dlatego przyciągamy do siebie ludzi o podobnym poziomie naszego wnętrza. Ale to już temat na inną historię, ale na podstawie tego możesz się dowiedzieć, dlaczego jesteś z tym, kim jesteś i dlaczego przy tobie są ludzie tacy, jacy są. Wracając do treści, debiutująca pisarka stworzyła jeden świat, ale jakby równoległy z tym innym. Kiedy w jednym kogoś nie ma, w drugim się pojawia. Autorka ciekawie i mądrze opisała tematy przejścia. Wiecie, jej pióro może jest proste, choć skupiła się na konkretach, a ogólniki ogólnie pozostawiała ogólne. <laughs> Fajnie to zabrzmiało. Wiecie, skupiamy się tutaj na konkretnej osobie, chociaż pojawienie się pewnego chłopca daje nam naprawdę dużo do myślenia, gdyż no, jedna strona niby drugą zna, ale ta druga tylko czuje, że jest nią blisko. Więc tak naprawdę no, nie wiemy tutaj przez dłuższy czas, o co chodzi. To było takie ciekawe doświadczenie, no i właśnie pokazanie tego drugiego świata równoległego z tym obecnym. Ciężko jest dokładnie opisać, o czym jest książka, gdyż zdradzenie nawet ogólnej treści będzie miało swoje odbicie właśnie później, przez co może być no, dosyć sporym spoilerem, bo wiecie, to co się dzieje teraz, przez jakiś czas dzieje się tam później i jeżeli nawet powiem Wam, co się działo później, to będzie znaczyło, że dzieje się teraz i po prostu nie da się o niej opowiedzieć nic oprócz tego, że naprawdę warto ją <laughs> przeczytać.
Słuchajcie, dodam tylko, że jest to jeszcze jedna z takich nieodkładalnych pozycji, gdyż tutaj wciąż coś się dzieje i no, sny tej postaci składają się na dosyć większe zagadki, które też próbujemy złożyć oczywiście z jej życiem obecnym, no bo to nas będzie bardzo wciągało. Książkę się czyta i przy niej myśli, no bo to sprawia nam frajdę. Jest to napisane pod takim kątem, że nie czytamy tylko literek, ale i o tym myślimy, zastanawiamy się, jak to było i dlaczego tak się dzieje. Jedynym malutkim minusem jest jej drobny druk, który niestety spowalnia to czytanie. No, według mnie jest idealną młodzieżówką, dosyć taką sporą gratką dla tych, którzy chcą się na przykład dowiedzieć czegoś o fazie śnienia. Książkę Wam polecam. Wydaje mi się, że jest warta uwagi, bo no bardzo fajnie mamy zakreślony ten świat i tak naprawdę, tak jak niedawno recenzowałam książkę Czorneja, gdzie nie było wiadomo, czy to jest pisarz, czy to jest morderca, tak tutaj nie wiadomo, czy ona jest w tym śnie, czy ona śni, czy jest w tym momencie w tym śnie czasie równoległym. Więc wiecie, no całkiem, całkiem mądrze napisane. Dlatego Wam ją polecam. <laughs> Trzymajcie się ciepło. Pa, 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 pa.